Co na przykład się dzieje, kiedy ja zaczynam plan zdjęciowy? No to słuchajcie, mogę przygotowywać skórę mm, przed wejściem do garderoby, gdzie mam też stanowisko make-up i włosy. E, robię dwa różne, pr- jakby proponuję Wam dwa różne rozwiązania. Jedno rozwiązanie jest super high speed i to jest y, maska, jakby tutaj przy okazji tej maski, czyli mask, e, t- e, remod- Firming Remodeling Mask Eisenberga, jakby ja tutaj nie zapraszam do dyskusji. To jest bezsprzecznie najlepsza maska na rynku, która ma takie działanie, bo możecie ją jakby z- wykorzystać na szybko, na pięć minut, na dwadzieścia minut albo na całą noc. Ona ma w sobie e, tą, e, jak kosmetyki em, Eisenberga, e, potrójną formułę, t- trzy molekuły. Tutaj w składzie tej maski są takie, o, nie wiem, czy widać, takie drobinki, które mają składniki aktywne, które się w trakcie mm, wsmarowywania e, pękają i się rozprowadzają na skórze. Słuchajcie, to jest bomba.